To już szósty festiwal filmowy Maklaka i Jego Przyjaciół. Jest skierowany do młodych twórców, ale nie tylko, którzy się kształcą zawodowo, ale również dla amatorów. Ale to jest też festiwal, który przypomina twórczość wybitnych polskich reżyserów. Co roku mamy honorowych gości. Był kiedyś Jerzy Gruza, Janusz Kondratiuk, Marek Piwowski, a w tym roku honorowym gościem jest Jacek Bromski.
Takie małe imprezy to są moje ulubione imprezy, ulubione festiwale. Nie, nie, nie znoszę tych czerwonych dywanów i, e, i tych reflektorów i tej takiej wyfiłkowanej publiczności. Tu przychodzą prawdziwi ludzie, którzy chcą przyjść, chcą obejrzeć film, chcą się spotkać z twórcami. E, I taki jest festiwal i w Kazimierzu, i taki jest festiwal w Tykocinie, taki jest ten mały, skromny festiwal, ale bardzo przyjemny. I myślę, że to my jako stowarzyszenie powinniśmy również takie festiwale wspierać. Tutaj współorganizatorem jest nasz członek, prawda? I też zaprosił Studio Munka po to, żeby pokazać tej publiczności. Także no, cieszę się z tego.
Tu pokazujemy co roku wybrane filmy Studia Munka, które gdzieś ocierają się o komedię, czy o czarną komedię, czy o groteskę. I taki zestaw tutaj co roku jest pokazywany, także były spotkania z naszymi twórcami. Staramy się wybierać najciekawsze filmy, które gdzieś blisko są idei tego festiwalu, czyli tego ducha Maklakiewicza, Himilsbacha, Kondratiuka, Gruzy, Piwowskiego i tak dalej.
Zawsze nam Stowarzyszenie Filmowców Polskich pomaga, bo w tym roku również jest przewodniczącym jury Tomasz Raczek, a w jury zasiada również Jerzy Kapuściński, Staszek Pieniak i ja.
To jest festiwal filmowy poświęcony yy, najlepszej tradycji polskiej komedii. Szukamy także twórców, którzy jakby kontynuują to w kinie polskim. W tym roku yy, takim twórcą jest Jacek Bromski, którego retrospektywa yy, na tym festiwalu była.
Skorzystałem z okazji, żeby pokazać pierwszy odcinek nowego serialu, jeszcze roboczą, roboczą kopię. Ludzie się cieszą, że znowu będzie u Pana Boga dalszy ciąg. To będzie serial dziesięcioodcinkowy U Pana Boga w Królowym Moście się nazywa. No, zupełnie inny, bo są inne czasy. I minęło od poprzedniego trochę czasu. Nawet nie pamiętam ile, ale z piętnaście lat albo czternaście, coś takiego. A ponieważ to jest bez przerwy oglądane, bez przerwy telewizja to nadaje kilka razy w tygodniu, można to trafić na jakimś, z którymś z programów telewizji polskiej. E, no to pomyślałem sobie, że, że, że się ludzie ucieszą, że muszę jeszcze jeden ostatni taki fragment tego, tego serialu, tej trylogii, teraz kwadrologii e, zrobić.
Młodzi twórcy, którzy biorą udział w naszym konkursie, czasami się zdarza, że przyjeżdżają dwa razy, ale ten konkurs jest wyjątkowy, bo jeżeli w jury zasiadają filmowcy polscy i Studio Munka również jest partnerem, to siłą rzeczy Studio Munka chce też wyłapać, wyłapać talenty.
Co roku jest, jest tu kto, ktoś z, z twórców lub też reżyserów lub reżyserek, który mógłby spokojnie zadebiutować w Studio Munka i myślę, że to też jest ciekawe miejsce dla, dla takich, takiej, takiej propozycji, którą gdzieś namawiam też niektórych z twórców do aplikacji, do naszych programów i tak się też dzieje.